W zoo umiera jedyny goryl. Dyrektor jest załamany, ponieważ goryl był największą atrakcją i nie mogą sobie pozwolić nawet na jeden dzień bez niego. Dlatego właściciel prosi jednego ze swoich pracowników, aby za dodatkowe wynagrodzenie przebrał się w kostium goryla. Pracownik ma udawać zwierzę, dopóki zoo nie będzie mogło sobie pozwolić na zakup nowego. Nowy goryl szybko staje się największym hitem w zoo. Ludzie z całego świata przyjeżdżają, aby zobaczyć niesamowite zwierzę. Po miesiącu zainteresowanie zaczyna spadać. Pracownik, aby odzyskać zainteresowanie publiczności, postanawia wspiąć się na swój wybieg i przejść do sąsiedniej zagrody z lwami. Tłum ludzi obserwuje wyczyny z zachwytem i przerażeniem. Nagle mężczyzna traci równowagę i spada prosto do wybiegu lwów. Zaczyna krzyczeć: pomocy! Wtedy lew skacze na niego i szepcze do ucha: zamknij się albo obu nas zwolnią.